Ku chwale Bajdocji, panie kapitanie.
Niezłe intro zrobiłem, co? Takie Windows Movie Maker trochę. Dobra, byki. Dzisiaj robimy tier list klubów piłkarskich w Anglii. W Anglii?
Ale Bajdo, ty si je nie znasz na pilce noznej.
I tak, mamy tutaj kluby. Niektóre znam, niektóre nie wiem.
To kurwa nie mam pojęcia, co to jest, jakiś ptak na kuli.
I dobra, i będziemy je oceniać w pięciu kategoriach. Nie grałem nigdy w żadnej drużynie, ani nic takiego, ale chodziłem na S K S. No i mam kolegów piłkarzy, to się liczy. Kocham cię, Mane. I kurwa, byłem może na piętnastu meczach w swoim życiu, a nie licząc B klasy, to na, nie wiem, pięciu. No dobra, no to jedziemy, nie ma co owijać w bawełnę. Arsenal. Mam ziomka, który jest fanem Arsenalu i o Arsenalu wiem tyle, że zawsze byli czwarci i że jakiś Polak teraz będzie grał w Arsenalu. No to wuju, niech będzie czwarte od dołu, czyli dobre. No, Crystal Palace. Kurwa, nie wiem co to jest, nie mam pojęcia, ale mają fajnego ptaka, więc niech będzie, że środkowe. Southampton. Mają przegówniane logo, wygląda jak jakiś herb gminy na Podlasiu, ale grał tam najlepszy piłkarz, jaki istnieje, czyli Mane. Mane jest najlepszym ziomkiem i z tego co wiem, to w Southampton strzelił trzy bramki w pięć minut, coś takiego. Kozaczek dla samego faktu, że gra tam Mane. Wolverhampton. Nie mam pojęcia, kurwa, co to jest za drużyna. Nie wiem, kto tam gra, więc niech będzie słabe. L U F C. Nie wiem nawet, jaka to jest drużyna. Gówno. Niech im będzie. Newcastle. Nie wiem, co tam się dzieje. Mają fajne logo, jakieś koniki morskie i flagę. Daję słabe. Ze względu na logo, nie gówno. Nie wiem, co to jest za drużyna, ale jak miał zgadywać, to bym powiedział, że Północna Anglia założone w latach dwudziestych dziewiętnastego wieku. Więc no niech będzie takie o. Lubię zwierzęta i ten ptak balansuje na kuli, więc jest jakimś wyczynowcem. Dobra. Everton. Nie wiem, co tam się dzieje. Słyszałem o tej drużynie. Mają z dupy logo, nie mają żadnych zwierzątek. Słabe. Dajemy.
Um, excuse me, what the actual fuck?
Liverpool. Mane grał w Liverpool, więc niech będzie. No, eskę dam. Także Guli, dla ciebie eseczka też, bo wiem, że lubisz Liverpool.
Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Woo!
No i fajnie se grają. I Jurgi Klopp też spoko ziomek jest. Górnicy, West Ham, jakieś kilofy, gówno. Nie lubię górników. Manchester United, Dawid Burdzy, Diabły. Nie grał tam Mane, dobre. Nie wiem, co to jest, wygląda jak grafika z Pegasusa. Lubię Pegasusa, lubię gry wideo. Niech będzie takie o. Brighton. Brighton i Hove? Nie lubię Mew, nie lubię Brighton. Gówno. Manchester City. Trochę jak Manchester United, odjąć Ronaldo i mają niebieskie stroje zamiast czerwonych. Brak Ronaldo, tier B. Takie o. Nie wiem, co to, co tam jest napisane.
Widzisz mnie?
Tottenham. Tottenham. Słyszałem o nich, wiem, że tam grają. Nie wiem, kto tam gra, ale mają też ptaka balansującego na kuli, więc chyba są razem z tymi ziomkami, więc niech będzie takie o. Brentford, Brentford Football Club. Mają pszczoły, pszczoły robią miód. Dobre, lubię miód. A V F C. Nie wiem, co to jest, ale mają kozackiego lwa w logo. No niech będzie, niech będzie, że niech są tutaj. Watford mają łosia, łosie to zwierzęta są z lasu. Niech będzie, że słabe. Nie jestem wielkim fanem łosi. Widzieliście w ogóle, jakie wielkie są łosie? Łosie mogą mieć z trzy metry nawet. Dobra, Leicester. Leicester, pochwalę się moją wiedzą piłkarską. Kiedyś był najlepszym klubem, a miał być najsłabszym klubem? Czy jakoś tak? Mają liska, lubię liski, dobre, niech będzie. Chelsea, uwaga, grał tam Hazard. Fajne logo, fajna drużyna, a, ale nie grał tam Mane, dobre. Pozdro.
Ja, Krzysztof Stanowski, udzielam ślubu Mane i Bajdowi.
I love you too.